Siema rodzice, ogólnie już y, wróciłam i musimy ubrać choinkę. Akurat mama trzyma z bombki. Y, to, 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 y, to ja chcę tak ekspresowo, ja chcę jej takimi laserami w oczach zrobić. I dobra, ogólnie już jest ubrana, mamusiu. To teraz możesz zaprosić do siebie jakąś koleżankę. A ja z tobą wyjdziemy. Będziesz sama w domu. Ty przecież umiesz, możesz być sama w domu. Chyba że nie możesz. Nie no, ja się zgadzam. Może siedzieć w domu. Nie. Możesz siedzieć w domu sama. My sobie wychodzimy. Oto ja zadzwonię do twojej koleżanki. Ogólnie w razie czego ona miała już jakąś koleżankę z jej sąsiedztwa, więc o, jakby teraz do jej mamy, jej mama dzwoni do jej, tej koleżanki mama. Ona się nazywa, ta koleżanka Zuzia, więc Zuzia do nas przyjdzie. Zuzia do ciebie przyjść. E, my tylko już wychodzimy. Mam całą chatę dla siebie, Fafik, rozumiesz to? Mam całą chatę dla siebie. Mm, to ja poczekam na Zuzę.
Godzinę później. Kurde, no jeszcze Zuzi nie ma? Dobra, ja już siema, ja już sam jesteś sama w domu. I chodź, weźmiemy coś z tego. Ui, u, fajnie, tu masz fajne rzeczy. Właśnie wiem, ale nie dosięgamy. Tutaj ma choinkę ubraną, to chodź, poglądamy sobie telewizję. Teraz głupie wiadomości, ludzie, weźcie się ogarnijcie z tym. Jakiś czas.
Poglądamy sobie telewizję. Jakiś czas później.
Jezus!
Uczyłam się i nie wiem jak ty. No ja też się zmęczyłam. Eee, bum. Godzinę później.
Jamy. Uj. Dzieci, wróciliśmy.
Matko jedyna. Szybko, szybko, ludzie, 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 ludzie w tym domu. Ludzie. Baju. Ja chcę iść tu. Mm.